Jak dobrze wiecie, była królewska forma w ostatnim odcinku, ale w nocy ta forma niestety, ale się trochę popsuła. Zobaczcie te battle. W nocy troszeczkę sobie pograłem, no bo był mistrzu, był Majshi. Był Majshi. I Majshi, nie wiem czy wiecie, ale miesiąc temu ogłosił się królem tej strony. A król jest jeden. Król jest jeden, ale no zobaczcie tą battle w ogóle za sześć klocków z Majshim. No jest to naprawdę ciężki oponent, tyle powiem. Ciężki oponent do rozegrania. No ja widziałem, że on już trafił jakieś Butterfly Emeraldy, M dziewięć Ruby. No zobaczcie tą batelkę, nie? Tutaj trzy procent Ruby, Gemstone'ik, trzy procent Hydra. No początek niezły dla Majshiego, niestety ja bo i bot Isamu, no siedem dyszek i cztery dyszki. Gemstone, no dla Isamu i zobaczcie trzy procent Ruby, ostatnia skrzyneczka. No i powiem tak, jakbym tutaj kliknął Underka, to wjechałoby siedem dyszek. Ale no Majshi mnie tutaj w nocy niestety okradł, więc no mamy tutaj oj, rachunki do wyrównania z Majshim. Jak Majshi będzie na stronie, no to będzie trzeba go ograć. Ja wygrałem jeszcze, jak widzieliście, tam parę batelek. No generalnie pokażę wam. E, wygrałem jeszcze tą batelkę, no później trochę poprzegrywałem, ale zostało mi tutaj jeszcze czternaście kloców. Butterfly Slaughter, Huntsman, Biolore. E, sprzedajemy to sobie. No i dzisiaj rozegramy dziewiętnaście klocków. Na pierwszy rzut poleci batla tania, na przepał, a później jakaś grubsza, ale przypominam wam, że no jak to oglądacie, no to trwają giveawaye. No i teraz jak wpłacacie z moim kodzikiem, no to macie naprawdę potężne skiny do wygrania. No zobaczcie to, Bowie Knife Doppler Face dwójeczka za dwieście, Shadow Daggersy Fade'y za tysiąc czterysta, macie jeszcze Vulcana za tysiąc dwieście. No i tutaj macie minimalne doładowanie, czyli dyszka. No na Bowie Knife'a macie sześć dyszek, na Shadow Daggersy cztery dyszki. Tak naprawdę dla każdego, ponieważ no dla tych, którzy grają za więcej, jest Bowie Knife i przykładowo Shadow Daggersy, ale dla tych, którzy grają przykładowo za taką przysłowiową dyszkę, no to jest wulkanik za tysiąc dwieście ziko, więc naprawdę spoko. E, działa to też w ten sposób, że no jak wpłacicie więcej, to macie większą szansę na wygraną, ale tak naprawdę każdy ma szansę wygrać. Oczywiście musicie wpłacić z moim kodzikiem, czyli klikacie sobie ten plusik, wpisujecie tutaj kodzik vaxes, no i otrzymacie darmowe dwa złote i dziesięć groszy na start, a dodatkowo plus dziesięć procent do wpłaty, czyli wpłacasz stówkę, masz sto dziesięć, wpłacisz tysiąc, masz tysiąc sto z moim kodem. Metody płatności to Blik, Visa, Skiny, Crypto, PaySafeCard, S M S. Pamiętaj, że musisz mieć ukończone osiemnaście lat, żeby tutaj grać. No i zobaczcie, na ten moment no mamy tylko piętnaście osób. Na ten moment tylko piętnaście osób, więc nie ma tutaj jakiejś dużej konkurencji. No i w sumie macie dużą szansę jak na ten moment zgarnąć sobie właśnie Shadow Daggersy Fade'y, wpłacając tylko cztery dyszki, więc myślę, że spoko. Ja wam życzę powodzonka, oczywiście dziękuję wam za grę na moim kodziku. Jeszcze zobaczcie, co widzowie na moim kodzie robią, no naprawdę potężne rzeczy. E, jakbyś coś zrobił, pochwal się tym na Instagramie, ale dobra. Pierwsza batelka na przepał wleci na standardowym i zrobimy sobie coś takiego.
Damy jednego Ninja Case'a, damy jednego Ratlesa, skrzyneczki dam ale sobie na buście, żeby była większa szansa na jakiś lepszy dropik. Damy agenta, damy Watera w sumie, kiedyś wypadł M dziewięć Marble Fade tutaj, więc możemy dać. Damy sobie dwie skrzyneczki ze stickerami, damy Cyber Case'a, damy dwa eleganty, damy Beast Case'a. No i jeszcze możemy jakieś skrzyneczki dać, więc dajmy Essentiala i na sam koniec niech... Niech to będą pull case'y. Robimy taką batelkę, wiecie co, na cztery osóbki. Zaryzykuję na cztery osóbki. Batelka za trzy klocki, więc nie jest jakaś to gruba batla. Mamy mega dużo tanich skrzyneczek, więc zobaczymy, która skrzyneczka tak naprawdę będzie najlepsza i najlepiej sypnie. No a na końcu pull case'y. No myślę, że z pull case'ów pewnie wypadnie najlepiej, no ale zobaczmy, jak to będzie. Pierwsze co to Ninja Case'ik. trzydzieści sześć złotych dla mnie, więc no wróżba naprawdę konkretna. Druga to jest Rattles za pięćdziesiąt cztery, no i tutaj mamy A W P Electric Hive za sto pięćdziesiąt. Niestety, zobaczmy eventową, Lifeguard. Mm, Famasik, no niby najlepszy skinek, ale Lifeguard dał tutaj w sumie najsłabiej. Duck Case'ik dał nam Gloczka, dał emeczkę i dał tutaj M P siedem, emeczka najlepsza, no na razie i samo na prowadzeniu. No i Summer Case'ik, no niestety, ale dał tylko P dwa tysiące. Zobaczmy Riptide'a, może jakiś nożyk wleci. M P dziewięć, no to jest najlepszy dropik, ale nie jest to jakiś mega fajny drop. Drugi Riptide. Nie ma żadnego noża, szkoda, może jakiś agencik za cztery stówki i wyjdziemy na prowadzenie. Oj, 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 tutaj chyba z agentów no najlepszy jest dla Michaela za sto siedemnaście ziko. Water Case. Najsłabiej chyba dla mnie, oj tak, no złotóweczka, może na stickerach coś podbije nam. Astralis Londyn, no nie ma powrotu na stickerze pierwszym, ale może drugi. O, najgorszy chyba, sześć złotych. No dobra, może cybercase'ik na buście. A W P Electric Hive dla mnie i dla Alexa. Wychodzimy na prowadzenie, okej. A elegancik Alex, dwie stówki. No dobra, Alex wychodzi na prowadzenie, różnica pięciu dyszek. U S P Business Class za dwieście sześćdziesiąt osiem i Michael wychodzi nam na prowadzenie. Beast Case na buście. A W P, Michael. Michael już prawie ma tysiaka. No i zobaczmy. A W P Asimov? Ze skrzyneczki za sto sześćdziesiąt osiem wychodzę na prowadzenie, no i cztery pull case'y. Oj, pierwszy nie dał tak naprawdę nic. Fajnie by było trafić Karambita Fade'a, no zobaczmy. Oj, emeczka Asimov wychodzi na prowadzenie nam niestety Michael. Przedostatni pull case. Oj, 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 no zobaczmy, ostatni. Czy to wygramy? Alex. Niestety, Alex pod koniec. Alex pod koniec zgarnął nam tą batelkę. No nic, tylko wysyłamy faka dla Alexa. Unlucky. Unlucky z tym U S P-kiem pieprzonym, ale wiecie co, mam szesnaście pięćset. No to otwórzmy sobie jedną trzy procent hydrę. Zostanie piętnaście dziewięćset, a może coś wleci. No mogło dać chociaż tego Gut Knife'a Sloterka. No ale niestety nie dała, otworzę jeszcze jedną.
Też nic nie dało, dobra. E, otwórzmy sobie pull case'a teraz jeszcze na buście. Mamy Digla za... Oj, za osiem dyszek. Myślałem, że to będzie ten za sześćset. No i Mac dziesięć Neon Rider. No dobra, początek kiepski. Pamiętajcie też, że wyniki wszystkich ostatnich odcineczków będą dopiero w poniedziałek. Jakby ktoś pytał, no to zwycięzcy w poniedziałek. Zobaczcie też, bo miałem w ogóle mały unlock, więc możecie zobaczyć ostatnie wysłane skinki tutaj dla widzów. No zobaczcie, jest tutaj jakaś koska, mamy jakieś fajne skinki. No w sumie myślę, że spoko, ale wiecie co? Zrobimy sobie tak. Jak coś tutaj wpadnie, to robimy standardowy. Jeśli nie wpadnie nic, no to robimy underdoga. Zobaczmy. Mamy Karambita Slotera, no i to jest dobry dropik. cztery osiemset. Jeszcze dwie. Oj, tutaj, kurczę, tutaj A W P, tutaj Karambit. No unlucky, ale dobra, jeszcze jedna. Jeszcze jedna ostatnia. Nie ma nic, no ale dobra, wpadło, więc robimy jeszcze jedną battle na standardowym trybie. No i myślę, że tak, na rozkręcenie dajmy sobie raz, dwa, raz, dwa. Damy jeszcze to, damy jedną eventową, damy jednego beast case'a, damy sobie pull case'a. Mamy już dziesięć skrzyneczek. No i dobra, czas na coś grubszego. Damy tak, weapona, damy jedną anarchię, damy sobie royalka. Dobra, żeby nie przedobrzyć. Ja myślę, że gemstone i trzy procent ruby. Okej, no dobra, taka standardowa, miała druga batelka wjechać grubsza, no i zobaczmy, może ruby, może Butterfly Emerald z gemstone'ika to by był naprawdę piękny scenariusz, ale no zobaczmy, wysyłamy faka, pierwsza skrzynia, załóżmy, że wróżba. Całkiem obiecująca wróżba. Z Cybercase'a A W P mamy za dwieście, ale Kałach Neon Rider dla Adriana za dwieście dwadzieścia dwa, no i Adi nam wychodzi na prowadzenie, ale może z Eleganta coś sypnie. No jakby dało U S P K, to byłoby spoko, byłyby trzy stówki, ale nie dało. Drugi Elegant. Oj, eleganty. No nie dały, ale może, może Titan. Nigdy nie trafimy tego Titana. Mamy Astralis Londyn. Zobaczmy procentówę z Huntsmanem Marble Fade'em. Okej, no pierwsza nie dała niestety nam nic, ale jak druga? Dobra, no też nic w sumie niestety. No i zobaczmy. Eventowa za sto sześćdziesiąt osiem daje emeczkę gracz za trzy stówki prawie dla Adriana. Beast Case. Oj, słaby dropik, trzy dyszki. Może pull case, jakiś wulkan, print stream, coś ten? No print stream przeleciał, o wilku mowa, ale tylko przeleciał. Może weapon case'ik, kałaszek tęczowo? No U S P, czarne wody, no ale to tylko trzysta osiemdziesiąt pięć ziko. No i fajne glovesy tutaj były, ale niestety, no Adrian dalej na prowadzeniu, może Royal to zmieni. Omega glovesy nie zmieni. No i zobaczmy, Gemstone.
Dobra, moje, moja M dziewięć lepsza i trzy procent Ruby. Wygrywamy. Wygrywamy tą standardową batelkę. No i kuźwa, ładnie dało, ładnie dało. Dwie M dziewięć mamy. No ja myślę, że jedną możemy sobie zblokować tą droższą. Okej. No a resztę myślę, że możemy sobie, kurde, sprzedać. Będzie dwanaście, czyli mamy dwadzieścia jeden i mamy nową M dziewięć. Kliknijmy sobie jeszcze skrzyneczkę dwa procent Ruby. No może, może przy farce. Oj, no nie przy farce na tej dwuprocentóweczce. Szkoda, ale zróbmy sobie teraz jeszcze underdoga. Nie na czterech, tylko na trzy. I spróbujemy Gemstone bez boosta, na booście i trzy procent Ruby. Zobaczmy, no zobaczmy, jestem ciekawy. No w sumie jestem ciekawy. Jeden bez boosta, drugi na booście i trzy procent Ruby. No taka batelka, tylko trzy skrzyneczki, ale może, może sypnąć, może sypnąć. Mm, Rosso. I teraz czekajcie, kto ma jakie procenty? trzydzieści trzy, trzy, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści trzy, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia trzy, czterdzieści siedem. Najmniejszy procent wygranych ma Emily, największy ma Isamu. Dajmy Isamu. Dobra, wysyłam paka. Zobaczmy, zobaczmy tego Anderka. O, w sumie dobra, dobrze zaczęliśmy, ale zobaczmy, co da na buście. Okej. No i trzy procent Ruby. Dobra, no wygrywamy, ale jakiegoś mega proficiku tu nie ma. Mamy osiem dwieście, wydałem sześć siedemset. No, no tysiąc pięćset ziko profitu, spoko, no nie najgorzej. Mogło, myślę, być o wiele gorzej. Otwórzmy sobie teraz skrzyneczkę eventową na buście jedna sto sześćdziesiąt osiem ziko, co nam tutaj da? A W P nie przeleci. Myślałem, że będzie A W P Asimow i ten Golden Coil, ale niestety zatrzymało się. No perfidnie, trzeba przyznać. Mamy kałaszka Asimowa i mamy Cyber Security. No średnio, zobaczmy jeszcze. Oj, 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 jeszcze trzy i trzy C Z. Pamiętajcie, że nie zawsze da się trafić to najlepsze przedmioty i nie zawsze się wygrywa, ale kliknijmy jeszcze trzy. No tutaj już lepiej. Mamy A W P Asiimow, mamy emeczkę Gracz i to będzie łącznie tutaj dwieście, tutaj cztery stówki. Okej, no myślę, że wiecie co, no po takich winkach ostatnich mieliście do wygrania Falcona Knife'a Marble Fade'a, no a dzisiaj będziecie mieli do wygrania A W P Asiimov za cztery stówki. Żeby wygrać A W P Asiimov, musicie zostawić łapeczkę w górę. Dzisiaj trzy łapeczki to będzie złotóweczka i trzy grosze. Tyle ile dobijecie, tyle rozdam w przyszłym odcineczku. Dodatkowo musisz zostawić suba u mnie na kanale. Pamiętaj ale, że to sprawdzam. Jak nie masz suba, no to nie wygrywasz skina, po prostu szukam osoby, która tego suba ma. E, no i dzisiaj w komentarzu Kurczę, wiecie co? Dzisiaj w sumie cztery stówki do wygrania. No to zróbcie jakąś fajną batelkę, myślę za dziesięć klocków. Za dyszkę, tak, dziesięć koła. Pamiętajcie, że musicie ale napisać na ile osób, czy na dwie, czy na trzy, czy na cztery i jaki tryb. No i tyle, najlepsza batelka za dyszkę wygrywa. E, a my zakończymy sobie dzisiejszy odcinek Gemstone Case'em na buście. No i zobaczmy, taki Butterfly Emerald, może by w końcu wskoczył, ani razu go nie trafiłem, by było super. No mamy Talona Knife'a Dopplera Face jeden, to nie jest zły drop, mamy cztery trzysta, czyli tysiak na plus, no to jeszcze jeden Gemstone. Okej, mamy Talona, Dopplera, Sapphire'a i możemy, myślę, odpuścić. Nie ma co klikać tego dalej, jedynie co możemy kliknąć to trzy procent Ruby. Jak wleciał Talonik, no zobaczmy. Oj, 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 no nie ma, nie ma, nie ma, niestety, no mamy stickerek. Mamy stickerek, a zobaczmy jeszcze dwa procent, to akurat mi zostanie piętnaście sto. O, przeleciał. Przeleciał ten Rubin. No ale dobra, nie ma źle, no powiem wam, że nie ma źle. Ja myślę, że tak, tą M dziewięć, albo na razie nie, na razie to zostawiamy. No, tak nawet, nawet w pewnym momencie było lepiej, ale też nie ma najgorzej. Myślę, że to by było na tyle. Pamiętajcie o giveawaykach, w poniedziałek wleci jakiś nowy. Coś będzie też grubego, ale to by było na tyle. Na razie.